Dobry wieczór, z tej strony Heikki Heikson, zapraszam na Grand Prix Belgii, drugi wyścig w lidze Formulove w sezonie trzecim. osiemnastu kierowców dzisiaj wystartuje do dzisiejszego wyścigu. Już pierwszy bolid wyjeżdża na tor, jak widzimy deszczowo, także trudne warunki, zresztą po raz kolejny Rakus teraz wychodzi z sesji, także jakieś problemy z połączeniem muszą u niego być. Przełączymy tutaj szczegóły na opony, no i widzimy, kierowcy wyjeżdżają na oponach przejściowych. Rejsu już jedzie, driver jako pierwszy melduje nam się właśnie na okrążeniu wyjazdowym. Driver, czyli kierowca, którego widzieliśmy dosyć mało podczas Grand Prix Brazylii, a to dlatego, że rozbił się w dosyć wczesnej fazie wyścigu. Teraz ma okazję wyścig ukończyć. Driver, co ciekawe, uczestniczył w największej ilości wyścigów w lidze Formulove i ten rekord będzie oczywiście dzisiaj jeszcze powiększał. Mamy kilku kierowców, których nie było podczas poprzedniego Grand Prix, jak na przykład Rejsu z zespołu Haas, który zdecydował się na start, ale tydzień temu niestety nie mogło go być z nami. Dzisiaj jest, zobaczymy jakie ma tempo, czy zdoła zdobyć jakiekolwiek punkty dla swojego zespołu, a jego team partnerem jest Pietrek. Mamy także Baku w sesji, który przed momentem dołączył, Rakus również w sesji pojawił się ponownie, także kwalifikacje już myślę można powiedzieć czas zacząć, ponieważ wszyscy kierowcy już są w sesji. Dorzucamy do prawego górnego rogu aktualny czas kierowcy. Lexus za swoim team partnerem podąża. Jak na razie cichutko na torze. Jeszcze żaden z panów nie wykręca żadnego szybkiego okrążenia. Rejsu właśnie przed momentem takie zaczął. No i oczywiście zobaczymy, jakie jest tempo tego kierowcy, jakie mniej więcej okrążenia będą panowie wykręcać. Driver już powinien być za radią, dokładnie tak. Baku już wyjeżdża, już dawno wyjechał ze swojego garażu. W tym momencie w alei serwisowej znajduje się Piekarz, Rakus, Pietrek, a także Inquis. Kondilele za moment rozpocznie również okrążenie pomiarowe. DAX na oponach przejściowych tutaj błędnie pokazuje, że są to opony miękkie. Po przełączeniu oczywiście wszystko powinno się zgadzać. Kariksen na pozycji piątej, dzisiaj bez swojego standardowego team partnera, ale widzimy z problemami tutaj w Radion kierowca Renault. Dzisiaj będzie jechał razem z Baku. Baku, który nie ukończył mm, poprzedniego wyścigu, tak samo Alu X M G, którego widzimy dzisiaj w Mercedesie. Poprzedniego wyścigu nie ukończył, ale za to Partek, czyli zwycięzca Brazylii, Hennessy wycofuje się z sesji, żółta flaga w sektorze trzecim, proszę Państwa. Także, także, także mamy pierwszego pechowca w Brazylii. Włączamy mapkę toru, żeby dowiedzieć się, gdzie to jest. Jeden z McLarenów powinien jechać właśnie tamtędy. Widzimy po prawej rozbity bolid Hennessy'ego i on najprawdopodobniej wystartuje do kwalifikacji z ostatniej pozycji, ale może jeszcze liczyć na szczęście, może jeszcze liczyć na to, że któryś z kierowców okrążenia nie wykona w ogóle. Na driver przeciął linię start meta jako pierwszy, ale jego czas, że jego czas nie został zaliczony, za to czas rejsa został zaliczony, minuta pięćdziesiąt dziewięć i pół to jest aktualny y, jedyny czas tej sesji. Czekamy na jednego z Mercedesów, bo tutaj ktoś, Partek jest najbliżej y, skończenia okrążenia, no i okrążenie Partka również nie zostaje zaliczone. Problemy na Radion i kto to może być? Rejsu chyba. Dokładnie tak, rozbite skrzydło Rejsa w tym momencie, także nie tylko Hennessy z problemami, nie tylko bodajże Baku. Widzimy teraz rozbite przednie skrzydło w bolidzie Baku. Chyba po torze jeździ się coraz trudniej. Kola teraz z rekordem okrążenia minuta pięćdziesiąt siedem sto pięćdziesiąt trzy, Kariksen na pozycji trzeciej aktualnie. Tylko trzech panów wykonało czas okrążenia, a już mm, trochę tych kwalifikacji nam uciekło. Dokładnie e, nieco ponad sześć minut kwalifikacji już za nami. Kondilele melduje czwarty czas, e, dwie minuty dwadzieścia cztery, no tu już brakuje sporo. Alu X M G na pozycję czwartą wskakuje. D R S został aktywowany, także powinno nam się przejaśnić i być może w końcówce kwalifikacji zobaczymy opony bez bieżnika, tak zwane sliki. No i mamy kolejnego pechowca. Baku rozbija się przy wjeździe do alei serwisowej. No tego jeszcze nie grali. Jeden z, jeden z kierowców Ferrari będzie tutaj jechał. No widzimy rozbity bolid Baku. Bardzo pechowo. No i już wiemy, że Hennessy do tej sesji ostatniej nie wystartuje, a będzie to na pewno Baku. Żółta flaga w sektorze pierwszym teraz. Pietrek wycofuje się z sesji. Totalnie niedobrze układają się yy, Niedobrze układa się ta sesja kwalifikacyjna dla niektórych kierowców. No i mamy informację świeżutko od Hennessy'ego, dostajemy donosik a propos pogody. Jest deszczowo i to, i to bardzo deszczowo. Jak pisze Hennessy, może być to ulewa, także cytując, no to pojeżdżone. Niestety takie sytuacje również się zdarzają, no i problemy na kwalifikacjach. Czy to Shrek? Tak jest. Shrek, który debiutuje podczas dzisiejszego wyścigu w Lidze Formulove. Inquis wycofuje się z sesji, także mamy kolejnego pechowca, Radion, proszę Państwa. Dla Shreka może to być bardzo dobre Grand Prix, o ile nie popełni <laughs> takiego błędu jak inni kierowcy. A tutaj, jak wiemy, o błąd łatwo. Ten wyścig będzie bardzo trudny, już to wiemy po kwalifikacjach, dopiero sześciu kierowców wykonało czasy, mimo to, że osiem minut kwalifikacji już minęło. Shrek zjeżdża do alei serwisowej, więc tutaj już na pewno będą opony miękkie bądź średnie. Już raczej na, e, już raczej na przejściówkach nie opłaca się jechać. No i widzimy zamieszanie w alei serwisowej. Jedne bolidy wyjeżdżają, inne zjeżdżają. Partek wyjeżdża właśnie na oponach miękkich. Kola dwa K aktualnym liderem sesji, Driver na pomiarowym, ale to okrążenie mm, powinno raczej służyć ku zjechaniu do, do alei. Raczej nie powinien tutaj driver niepotrzebnie ryzykować i kręcić kolejne okrążenie. Tak właśnie robi, zjeżdża do alei serwisowej. Przełączamy się e, tutaj na opony z najlepszym czasem. Rejsu teraz walka z Daxem. Rejsu aktualnie trzecia pozycja w kwalifikacjach. No obaj panowie na okrążeniu wyjazdowym. osiem minut trzydzieści sekund do końca sesji. Jaco i jak na razie bez czasu. Również Waza, Shrek, Partek, Lexus, Rakus, Dax, Rudy, a także Piekarz. Tylko sześciu kierowców wykonało jakikolwiek czas. Kondilele właśnie wyjeżdża e, od swoich mechaników. Rakus za moment będzie rozpoczynał okrążenie pomiarowe. Wjeżdża właśnie na prostą start meta.
Przejazd przez pierwszy zakręt. Możemy przejechać troszeczkę okrążenia właśnie z Rakusem. Rakus bardzo dobrze pokazał się podczas Grand Prix Brazylii. Udało mu się wywalczyć pole position, ale ostatecznie w wyścigu zajął dopiero drugie miejsce. Mimo to, że dojechał na pierwszym, to jednak kary zadecydowały o tym, a było ich aż trzy. dziewięć sekund na koncie Rakusa spowodowało, że musiał pogodzić się ze stratą punktów. Ostatecznie zdobył ich e, zaledwie w cudzysłowie osiemnaście. No a jak widzieliśmy przed momentem, wykręcił rekord pierwszego sektora, więc mm, kto wie, może następne pole position uda się temu kierowcy zdobyć. Bardzo szeroko teraz, ale udało mu się w torze zmieścić. Wyprzedza teraz Shreka, który jest na okrążeniu wyjazdowym. To może być dobry czas. Za moment zobaczymy, jak szybki okazał się sektor długi, najdłuższy sektor na tym torze. Jeszcze zakręt w prawo i będziemy mieli rozpoczęcie trzeciego sektora. No i świeci nam się na fioletowo, co oznacza, że ten czas był bardzo dobry. Ja co teraz wykonuję najszybszy czas sesji, minuta pięćdziesiąt jeden jeden, pierwszy czas na slickach, a jestem tutaj ciekaw czasu Rakusa. Żółta flaga w sektorze drugim, problemy jednego z McLarenów, to jest driver na okrążeniu wyjazdowym. No i ostatnie zakręty, ostatnią szykanę pokonuje teraz Rakus, wjeżdża na prostą start meta. Jaki to będzie czas? Mamy pole position, przynajmniej na razie. Rakus z czasem minuta czterdzieści cztery osiem. Teraz dopiero widzimy, jak bardzo Jaco odstaje od reszty stawki. Przypuszcza teraz szybszego Kondilele, który wcześniej swoim czasem się nie popisał, ale na pewno ten czas, który wykręci następny, będzie o wiele, wiele lepszy. Driver cały czas na okrążeniu wyjazdowym. Możliwe, że to nie przez problemy, a po prostu przez przepuszczanie innych zawodników driver spowodował żółtą flagę. No i mamy nowego lidera kwalifikacji, Bartek, minuta czterdzieści trzy sześć, dwie dziesiąte przewagi. No i Dax, no i Dax skakuje teraz na pole position, minuta czterdzieści trzy jeden, a rejsu czwarta pozycja. Jeden z McLarenów teraz będzie zaczynał okrążenie, Kola będzie kończył, no i jaki będzie czas u niego? Na trzecią pozycję wskakuje dopiero Kola, także trochę do liderów mu brakuje, brakuje mu też trochę czasu do Bartka. dziewięć dziesiątych różnicy między nim a kierowcą Mercedesa, no a już między Kolą a Daxem to już jest przepaść. pięć minut do końca kwalifikacji, dziesięciu kierowców dopiero wykonało czasy. Czterech kierowców już czasu absolutnie nie wykona. Rakus wycofuje się z sesji, żółta flaga w sektorze trzecim. No i Rakus rozbity, żółta flaga tam widzimy. Możliwe, że tam doszło do kontaktu między nim a Jacem, który wolno dosyć podróżuje po trzecim sektorze, no ale nie wiemy, co tam się stało. Możliwe, że w wypowiedziach po wyścigu od kierowców będziemy tak naprawdę wiedzieli, co między tymi panami zaszło, ile w ogóle. Driver jak na razie na dziesiątej pozycji, dopiero pierwszy czas wykonywany na slickach, Alu X M G pierwszym kierowcą poza dziesiątką, ale za momencik to się powinno zmienić. Przejeżdża przez ostatnią szykanę, żółta flaga w sektorze drugim, jeden z Williamsów wypadł z toru, zaraz zobaczymy, kto to jest, no i Alu X M G wskakuje na miejsce dziewiąte, Lexus rozpoczyna okrążenie, także tamtym Williamsem był Kola dwa K, który już na tor powrócił, przepuszczał tam jeszcze jednego z kierowców Renault, czyli Kariksena. trzy minuty czterdzieści sekund do końca sesji. No i czekamy, czekamy. Jestem ciekaw tego wyścigu, jest deszczowo, także łatwo o błędy, ale też jeśli jest kierowca, który błędów nie popełnia, to jest łatwo o punkty. To jest ten wyścig, dzięki któremu ci słabsi kierowcy mogą sobie pozwolić e, wskoczyć mm, dzięki tym punktom e, nieco wyżej w klasyfikacji. Podobnie było e, sezon temu. W sezonie drugim kwalifikacje również były deszczowe. Nie pamiętam, czy na całym dystansie kwalifikacji deszcz padał, czy też nie. No ale wyścig e, za ciekawie tam nie było, e, ale kierowcy ci z dolnej części stawki mieli bardzo często tam okazję na zdobycie punktów. Jedni tę sytuację wykorzystali, inni nie. Żółta flaga w sektorze drugim teraz spowodowana przez drivera, co oczywiście widzimy. Piekarz na okrążeniu pomiarowym, jak na razie w strefie D R S. Jego team partner jeszcze czasu nie wykonał. Rudy znajduje się w alei serwisowej, Lexus na pozycji szesnastej. Będzie kończył to okrążenie. Żółta flaga w sektorze trzecim. Jaco wycofuje się z wyścigu. Co ciekawe, robi to na torze, więc może tam paru kierowcom poprzeszkadzać. No ale tutaj jeśli chodzi o Lexusa, tutaj nie powinno się nic zadziać. Jaco poza torem, bot Jaca poza torem.
Także cóż, no regulamin w tym przypadku przewiduje, że kierowca, który wycofuje się na torze w kwalifikacjach, powinien zostać ukarany. Zobaczymy, jak zadecydują sędziowie w tym przypadku, czy, czy okażą, <laughs> okażą się łaskawi. No w tym przypadku Jaco nikomu nie przeszkodził. No ale jeśli stałoby się inaczej, to na pewno zostałby dosyć surowo ukarany. Kariksen na okrążeniu wyjazdowym. Shrek wykonuje teraz okrążenie pomiarowe, także pojedziemy z nim. Alu X M G wycofuje się z sesji, a Shrek wykręca rekord drugiego sektora. To może być dobry czas. I zobaczymy, na której pozycji te kwalifikacje skończy Shrek. To już może być ostatnie jego okrążenie w tej sesji. Wydaje mi się jeszcze po ilości baterii w jego bolidzie, że rzeczywiście tak właśnie będzie. Wyjeżdża teraz na prostą start meta. No i zobaczymy, jaki to będzie czas. Czy uda się zdobyć pole position? Szóste miejsce jednak tylko, mimo tego najlepszego drugiego sektora. Trzeci i pierwszy e, za dobre nie były. No a Partek e, przecina linię start meta. E, no i zostaje na pozycji drugiej. E, Dax... E, chociaż nie tutaj, tutaj chyba się zagapiłem i ci panowie dopiero zaczynają kółeczka. Kola dwa K również kółeczko zaczyna, Kariksen jest na wyjazdowym, Rudy na wyjazdowym, także tutaj w ostatniej chwili kierowcy zaczynają kolejne okrążenia, jeszcze rejsu rozpoczął. Tam jeden z kierowców Ferrari, Condi Lele, również rozpoczyna pomiarowe. Driver wycofuje się z sesji, kolejny kierowca, który wycofuje się na torze, także bardzo niebezpiecznie. No i w, w, tym, w tym przypadku akurat bardzo dużo miejsca jest między nim a innym zawodnikiem. Waza kończy na pozycji trzeciej, już więcej razy nie uda mu się wykonać czasu, także dla mistrza z sezonu pierwszego maksymalnie trzecia pozycja. Na jego team partner bardzo słabo w sektorze drugim, co zrobi w trzecim? Poprawa o jedną dziesiątą, ale niestety nie na tyle, żeby wskoczyć gdzieś na podium, także jak na razie Red Bull posiada, e, posiada drugą linię. No i Shrek kolejnym kierowcą, który przekroczy linię start meta, to już e, ostatnie, e, ostatnie szanse tych kierowców na wykonanie jakiegokolwiek czasu. Jeszcze Rudy może przeskoczyć dosyć wysoko, no i Shrek przejeżdża teraz przez szykanę, ale zjeżdża do alei serwisowej, za nim jest Partek, który kończy okrążenie, zjeżdża również do alei serwisowej, co zrobi Dax? Dax będzie kończył, no i czy to okrążenie będzie poprawione? Dax poprawia się, I to przekracza jeszcze barierę minutę czterdzieści trzy. Kola dwa K za moment będzie kolejnym kierowcą, ale tutaj widzimy bardzo szeroko wyjeżdża z pierwszego zakrętu, no i nie poprawia się, zanim Kariksen, który kończy na pozycji ósmej, później jeszcze Rudy wskakuje na siódme miejsce, bardzo ładnie, no i Rejsu, gdzie będzie Rejsu? Rejsu pozycja dziesiąta, to jest maksimum, co udało się temu kierowcy wyciągnąć, no i Kondilele na piąte miejsce wskakuje kierowca Ferrari. Jest trochę zaskoczeń w tych kwalifikacjach, takich powiedziałbym niemiłych niespodzianek, a mówię tutaj o kierowcach, którzy nie ukończyli w ogóle kwalifikacji, którzy e, nie wykonali żadnego okrążenia. No i mamy wyniki. Dax pole position wystartuje do wyścigu Grand Prix Belgii, z drugiego miejsca Partek, e, druga linia dla Red Bulla, także Waza i Piekarz, później Kondilele, Kola dwa K, Rakus, e, Rudy, Shrek, Kariksen. Tak wygląda pierwsza dziesiątka, no i później Rejsu, Lexus, Driver, Alu, Jaco, Pietrek, Hennessy, Inquis, Baku. Tak wygląda grid na dzisiejszy wyścig.